Przeważnie gram solo. Okej, jesteśmy gotowi. Mamy wszystko, tak? To, co jest nam potrzebne do challenge'a. EMF-ka jest, Strong flashlight jest, termometr jest, znajdziemy i idziemy uszczęśliwiać ducha na Graftonie. Zobaczymy, jak głośny ten giggle jest. Idziemy szukać ducha, idziemy mu zanieść wszystkie zabawki, zobaczymy, czy się uśmiechnie dla nas. Poważnie? W czwórkę grasz? Zdecydowanie polecam zagranie samemu, chociaż raz w tę grę. Okej. Włączymy najpierw korę i zaraz znajdziemy ducha. Nie no, pewnie, racja, racja, racja. Jak grasz dopiero pierwsze chwile, że tak powiem, doświadczenia z grą, to zdecydowanie prościej jest z kimś. Tym bardziej, jeśli ktoś by już potrafił, nie? Bo szybciej po prostu załapiesz zasady. Poradniczek ja mam zrobić? 4,5. Mówienie na Ouija, dlaczego ci nie działa? Prawdopodobnie musisz sobie zaltabować grę i to wszystko. Czy tu jest duch? Are you here? Is there any ghost here? Czy musisz zrobić alt-tab i po prostu powrócić do gry ikoną i wtedy normalnie wszystko działa? O, coś słyszałem. O! Ach, tu jesteś! Dobrze. Dobra, tu jest nasz duszek. Idziemy mu przynieść zabawki. Dobra. Zabawka numero uno jest tu. Numero dos. Jest tu coś jeszcze? Żebym od razu wiedział, gdzie ruszać. Nie, nie wydaje mi się, że tu by była już. Chyba dwie. Okej. Jeden misio. Drugi misio. I know, I know you're here. Calm down. Nie no, z tą latarką o wiele łatwiej się szuka. Misio. Królik. Kolejne dwie. Co, na to wychodzi, że jeszcze tylko dwie, tak? Okej. I jeszcze dwie.
Podnosimy sobie ambience, żeby usłyszeć w razie co i że się udało. Okej. Jesteśmy gotowi. Podgłośnimy jeszcze. I've brought you gifts. Hello? Hello? Chyba, że jesteś tutaj. Hello? I brought you presents. Bro. No nie. Uciekł? Are you kidding me? Nie wiem, tu jest. Jeszcze raz. I've brought you gift. O mój Boże, przeteleportował misia. 2, 4, 5. Dobra, idziemy po pilsy i szukamy miśka jeszcze raz. Come on! Ale jesteśmy coraz bliżej, coraz bliżej sukcesu. Jak przeteleportował misia, to znaczy, że chce się bawić. Dobra, to nie ten misio stąd. Znaczy, że misio z dołu, więc gitara. Pojemne płuca? Moje płuca są bardzo mało pojemne. Ja wiem czemu. Gdzie on tego misia wywalił? To jest adventure po całym domu w takim razie teraz? Myślałem, że on wyrzuca tego misia gdzieś na swoje miejsce. Jak pod ziemię, no to unlocku.
Chyba że się mylę, chyba że ten misio tam był. No jak TV wywalił przed dom, no to tak, to prawda. Dobra, liczymy jeszcze raz misie. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Dobra, to już dwóch misiów szukamy. No nie, to trzeba szybko. Gdzie misia schowałeś? Gdzie masz misia, byku? Ciekawe, kiedy to zrobił. Czy teraz, czy muszę zromować wszystkie pokoje jeszcze raz? Oh god. O, misio. O, mamy dwa misie, idealnie. Super. Ale traf. Dobra, niesiemy mu misie i czekamy. Czekamy na reakcję. Mam volume 30, nigdy tak głośno nie grałem. Jak coś mi je w uszy, to zdechnę. Ale ambience. Ale basy. Ale jeszcze... Mam dla ciebie misie! O! Jest! Mamy to, yo! Ucieszyliśmy duszka! Jest! Sekret Graftona. I... Okej. Challenge zaliczony. Challenge został zaliczony. Duszek się dla nas uśmiechnął. Jest to Shade.